Ta linia lotnicza naprawdę obniżyła swoje standardy. Każdy może teraz wsiąść, szydził biznesmen, spoglądając na miejsce 22C, gdzie kobieta w wyblakłej bluzie z kapturem spała oparta o okno. Kabina roześmiała się, odrzucając ją jako bezwartościową, nikomu niepotrzebną. Ale gdy kapitan z nerwowym głosem ogłosił sygnał ostrzegawczy i nagle pojawiły się dwa F-22 za oknem, ona otworzyła oczy i wyszeptała: Oni tu są po mnie. Kilka minut później w radiu rozległ się trzask. Night Viper 22, witamy z powrotem. Pojawił się Air Force One, pochylając skrzydła w geście salutu. Nazywała się Olivia, ale nikt w tym samolocie nie miał o tym pojęcia. Miała 29 lat, ciemne włosy związane w niedbały kucyk, bez makijażu, z twarzą, która nie domagała się niczyjej uwagi. Jej szara bluza była przetarta na łokciach, dżinsy miały wyblakłe łaty, a trampki były zdarte ze strzępiącymi się sznurówkami. Ściskała blisko siebie małą materiałową torbę, jakby była jedyną rzeczą, która trzymała ją przy ziemi. Lot był standardowym rejsem komercyjnym z Nowego Jorku do Waszyngtonu, pełnym ludzi, którzy uważali się za kogoś. Biznesmeni w skrojonych garniturach, kilku VIP-ów popijających drogie drinki, stewardesy przesuwające się z wymuszonymi uśmiechami. Olivia nie pasowała. Nie w ich oczach. Widząc ją śpiącą w klasie ekonomicznej z torbą przytuloną pod pachą, uznali, że to tylko jakaś spłukana osoba, która miała szczęście zdobyć tani bilet. Kabina brzęczała ich rozmowami. Ich boczne spojrzenia były ostre, jakby była plamą na ich idealnym świecie. Drzemała, gdy głos biznesmena rozciął ciszę. Miał na imię Greg, może 45 lat, w garniturze, który krzyczał Wall Street i zegarku, którym popisywał się przy każdej okazji. Pochylił się do faceta obok, jakiegoś gładko uczesanego brokera finansowego o imieniu Derek i nie przejmował się, czy ktoś go słyszy. Palce Oliwii drgnęły na torbie, tylko mały ruch, ale wystarczający, by pokazać, że usłyszała. Derek uśmiechnął się krzywo, poprawiając spinki do mankietów i mruknął. Założę się, że wydała ostatni grosz na to miejsce. Kilku się roześmiało. Młoda kobieta z błyszczącymi pasemkami i telefonem przyklejonym do ręki nadawała na żywo do swoich tysięcy obserwatorów. Miała na imię Kaylee, wczesne lata 20, typ influencera, który żyje z uwagi. Patrzcie na miejsce 22, powiedziała, ustawiając kamerę. Korporacyjna, która nosiła się tak, jakby nigdy nie przegrała dyskusji. Odwróciła się do swojego kolegi, łysiejącego mężczyzny w prążkowanym garniturze i powiedziała: Założę się, że to jedna z tych charytatywnych osób, które linia wpuszcza dla PR-u. Jej głos był wystarczająco głośny, żeby dotarł do innych, a kilku pasażerów skinęło głowami, uśmiechając się złośliwie. Claire zarzuciła włosami, jej kolczyki zabłysły w świetle i dodała. To prawie obraźliwe siedzieć tu z nami. Dłoń Oliwii zatrzymała się na torbie. Jej palce musnęły zamek błyskawiczny, ale nie podniosła wzroku. Śmiech w kabinie narastał. Niski pomruk zgody, jakby wszyscy postanowili, że jest mniej warta niż oni. Kolega Claire zachichotał, szepcząc coś w odpowiedzi, a ich spojrzenia mówiły: to my tu rządzimy, nie ona. Po drugiej stronie przejścia starsza para w markowych ubraniach szeptała do siebie. Kobieta, Ellen, miała na ręku diamentową bransoletkę, która błyszczała przy każdym ruchu. Jej mąż, Richard, ciągle sprawdzał telefon, pewnie śledząc ceny akcji. Ona naprawdę tu nie pasuje, powiedziała Ellen, wystarczająco głośno, by usłyszeli inni w pobliżu. Richard skinął głową, nie podnosząc wzroku. Pewnie wsiadła do złego samolotu, dodał, a oboje zachichotali, ich głosy ociekające wyższością. Steward imieniem Mark, wysoki, z krótkim jeżem i plakietką przypiętą zbyt równo, przechodził obok. Postawił plastikowy kubek z wodą na stoliku Oliwii, stukając nim mocniej niż było trzeba. Jego spojrzenie mówiło wszystko. Była uciążliwa. Nikim, kto tylko zajmował miejsce. Dłoń Oliwii lekko się poruszyła, muskając kubek, ale nie otworzyła oczu. Kabina wciąż brzęczała, a osąd osiadał na niej jak kurz. Hej, jeśli ta historia cię wciąga, poświęć chwilę. Wyciągnij telefon, naciśnij lubię to, zostaw komentarz i zasubskrybuj kanał. To znaczy wszystko. Dzielić się takimi chwilami, prawdziwymi historiami bólu, prawdy i siły. Idźmy dalej, razem. Samolot leciał równo na wysokości 35 tysięcy stóp. Niebo na zewnątrz było blade, bezkresne. Nagle głos kapitana rozciął ciszę, ostry i spięty. Proszę państwa, otrzymaliśmy niezidentyfikowany sygnał ostrzegawczy. Proszę zachować spokój. Kabina na ułamek sekundy zamarła, zanim wybuchł, syknęła. Oliwia otworzyła oczy. Były ciemne, spokojne, jakby widziała już gorsze burze. Pochyliła się odrobinę i wyszeptała. Nie terroryści. Oni tu są po mnie.
Jej słowa były miękkie, ledwo słyszalne. Ale Greg je usłyszał. Odwrócił się ku niej, twarz czerwona. Kim ty się niby uważasz, że tak mówisz? Jego głos grzmiał, przyciągając wszystkie spojrzenia w kabinie. Kamera Kylie obróciła się na Oliwię. Jej chichot był ostry. O mój Boże, ona zwariowała! Starsza kobieta w kaszmirowym swetrze, siedząca dwa rzędy dalej, odwróciła się. Miała na imię Margaret. Typ damy, która zachowuje się tak, jakby wszystko należało do niej. Nie rób kłopotów, kochanie, powiedziała. Jej głos był słodki, ale zimny. Po prostu usiądź i bądź cicho. Z tyłu grupka chłopaków w bluzach z kapturem. Czterech. Wszyscy w jednakowych, zaczęła też nagrywać. Wariatka na miejscu 22! Krzyknął jeden i wszyscy wybuchli śmiechem. Ich telefony drżały. Mark, steward, ruszył w ich stronę, szczęka napięta. Proszę pani, niech się pani uciszy, albo zgłosimy panią ochronie po lądowaniu. Jego ton był ostateczny, jakby już rozwiązał problem. Kabina zawyła śmiechem, karmiąc się chwilą, zamieniając Oliwię w żart. Mężczyzna w dopasowanej marynarce, prawdopodobnie jakiś dyrektor technologiczny imieniem Paul, wychylił się z rzędu za nią. Miał szyderczy uśmiech, taki, który powstaje po latach wygrywania transakcji. Wiesz, jeśli już wymyślasz historię, to przynajmniej ubierz się odpowiednio, powiedział dość głośno, by usłyszała połowa kabiny. Wskazał na jej bluzę, na trampki, jakby to były dowody jej bezwartościowości. Kilku pasażerów zachichotało, przytakując. Paul odchylił się, skrzyżował ramiona, zadowolony z uwagi. Jego uśmiech się poszerzył, a on szepnął coś kobiecie obok, która roześmiała się jeszcze głośniej. Jej głos ostry i przeszywający. Ona nie drgnęła, nie odwróciła wzroku. Jej dłoń spoczęła na torbie, palce nieruchome, ale na sekundę jej oczy spotkały się z oczami Marka. Zgłoś mnie, powiedziała. Jej głos był miękki, lecz wyraźny, jak ostrze wsuwające się w jedwab. Dwa słowa, a śmiech się potknął. Mark mrugnął, zaskoczony, po czym odwrócił się, mamrocząc coś o procedurach. Kabina ucichła, ale powietrze było już inne. Ludzie wciąż zerkali na nią.
Pozwalać pokazywać publicznie, powiedziała, nie do nikogo konkretnego, ale wystarczająco głośno, by każdy usłyszał.
Poprawiła płaszcz, upewniając się, że wszyscy widzą metkę projektanta, i zarzuciła włosami. To wstyd dla reszty z nas.
Kilku pasażerów pomruknęło z aprobatą, ich głosy ciche, lecz ostre. Vanessa usiadła, zakładając nogę na nogę, jej obcasy stuknęły o podłogę. Dłoń Oliwii zatrzymała się w półruchu, poprawiając pasek torby, ale nie odpowiedziała. Osąd kabiny był teraz żywą istotą, oplatającą ją, wyzywającą, by zareagowała. Vanessa uśmiechnęła się złośliwie, wyciągając lusterko, by poprawić szminkę, jakby właśnie coś wygrała. I wtedy to nadeszło. Niski, gardłowy ryk, inny niż dźwięk silników samolotu. Głowy odwróciły się ku oknom. Dwa F-22 Raptory, smukłe i szare, przecięły niebo. Ich skrzydła tak blisko, że widać było nity. Krzyki wypełniły kabinę. Myśliwce! Telefon Kaylee drżał, gdy przybliżała obraz. Jej transmisja eksplodowała komentarzami. Studenci z tyłu przyciskali twarze do szyb. Jeden krzyczał: to jak w filmie akcji. Bransoletka Ellen zadźwięczała, gdy chwyciła Richarda za rękę. Jej głos drżał. Co to jest? Co się dzieje? Greg już pisał w telefonie. Jego mail do linii lotniczej był w połowie gotowy, pełen żądań wyjaśnień. Mark zamarł w przejściu. Jego radio trzeszczało, ale nie wydawało żadnych słów. Oliwia otworzyła oczy, tym razem wolniej. Spojrzała przez okno. Jej usta rozchyliły się odrobinę, wypuszczając cichy oddech. Myśliwce poruszały się tak, jakby były częścią niej, ich rytm stały, znajomy, jak uderzenia serca, którego nie czuła od lat. Kilka rzędów dalej stary mężczyzna w znoszonej kurtce pochylił się do przodu. Miał na imię Harold, weteran, z rękami drżącymi od wieku, ale oczami, które nie przeoczyły niczego. Poprawił okulary, mrużąc oczy na myśliwce. Niemożliwe, wyszeptał. To eskorta prezydencka. Jego głos był cichy, ale niósł się daleko. Kilka głów odwróciło się w zmieszaniu. Kamera Kaylee obróciła się ku niemu, ale on nie zwracał uwagi. Jego oczy były wpatrzone w Oliwię, jakby widział coś, w co nie mógł uwierzyć. Ona nie spojrzała z powrotem. Jej palce przesunęły się po krawędzi torby, powoli, celowo, jakby liczyła sekundy, aż świat nadgoni.
Głupie. Jej matka, zmęczona kobieta imieniem Linda, uciszyła ją, ale zdążyła dodać: pewnie jest tylko zdezorientowana, kochanie. Daj spokój. Słowa miały być łagodne, ale zabrzmiały jak policzek. Odrzucały Oliwię jak zagubioną duszę.
Sophie przewróciła oczami, pstrykając zdjęcie Oliwii dla swojej grupy na czacie, podpisując „Dziwaczka na 22C”.
Dłoń Oliwii zacisnęła się na torbie, tylko na sekundę, zanim ją puściła. Jej twarz wciąż spokojna, oczy wciąż utkwione w oknie. Greg nie dawał za wygraną. Wstał, twarz czerwona, wskazując na Oliwię. Nie mów mi, że myślisz, iż te myśliwce są tu po ciebie. Jego głos był głośny, szyderczy, ściągając uwagę całej kabiny z powrotem na nią. Derek, finansowy bro, dołączył, uśmiechając się krzywo. 22C myśli, że jest Top Gun. Studenci z tyłu zawyli ze śmiechu, jeden machając rękami, udając samolot, szybując nimi w powietrzu. Mark znów wyszedł naprzód, blokując Oliwii drogę do przejścia. Proszę natychmiast usiąść. Jego głos był ostrzejszy, prawie desperacki. Oliwia się nie poruszyła. Sięgnęła do swojej torby, jej ruchy były powolne, ostrożne. Wyciągnęła srebrny, metalowy znak. Był mały, nie większy niż breloczek, ale połyskiwał w świetle. Wyryto na nim Night Viper 22. Kabina jeszcze tego nie widziała, ale Harold tak. Jego dłonie zacisnęły się na podłokietnikach, kostki zbielały, oddech zamarł. Śmiech w kabinie przycichł, ale nie całkiem. Mężczyzna w koszulce golfowej, prawdopodobnie agent nieruchomości imieniem Todd, pochylił się do przodu, jego głos ociekał sarkazmem. Daj spokój, co dalej, powiesz nam, że jesteś tajnym agentem? Parsknął, szukając aprobaty wokół i kilku pasażerów dołączyło do śmiechu, nerwowego, ostrego. Todd poprawił zegarek, podróbkę Rolexa i odchylił się zadowolony. Niektórzy powiedzą wszystko, by zwrócić uwagę, dodał wystarczająco głośno, by usłyszała cała kabina. Palce Oliwii musnęły znak w dłoni, jej ruchy powolne, jakby ważyła ciężar jego słów. Nie spojrzała na niego, nie odpowiedziała. Jej oczy były wciąż utkwione w oknie, gdzie F-22 leciały równo, nieustępliwe. Przez chwilę trzymała znak, palce przesuwając się po krawędziach. Potem wsunęła go w dłoń i wstała. Zignorowała Marka i podeszła do awaryjnego radia przy kuchence. Każde spojrzenie śledziło ją. Transmisja Kaylee szalała, komentarze płynęły. Co ona
7 lat temu. Oliwia się nie odwróciła. Przycisnęła dłoń do serca, palce mocno zaciśnięte na znaku. Jej oczy były utkwione w niebie. Kobieta z pierwszego rzędu, dziennikarka imieniem Rachel, z notatnikiem już otwartym, wstała. Jej długopis drżał. To absurd, powiedziała, głos głośny, ale chwiejny. Nie możesz po prostu wejść na pokład, wyglądając tak i oczekiwać, że uwierzymy, iż jesteś bohaterką wojenną. Jej słowa były ostre, miały poderwać kabinę. Kilku pasażerów skinęło głowami i wątpliwość była głośniejsza niż podziw. Rachel bazgrała coś nerwowo, jej dłonie trzęsły się, jakby próbowała zapisać drogę ucieczki z tej chwili.
Olivia się nie poruszyła, nie odpowiedziała. Stała tam. Jej torba zwisała swobodnie u boku, sylwetka stabilna na tle okna. F-22 pozostawały blisko, ich skrzydła przecinały niebo, cicha odpowiedź na słowa Rachel. Kabina była teraz jednym wielkim chaosem. Szepty, westchnienia. Niektórzy wciąż się śmiali, ale śmiech był nerwowy, chwiejny. Kobieta w eleganckiej marynarce, prawdopodobnie prawniczka imieniem Susan, wstała. Jej głos drżał. Nie, to musi być inscenizacja. Była głośna, niemal krzyczała, jakby musiała przekonać samą siebie. Studenci z tyłu mamrotali. Jak ktoś ubrany w to mógłby być legendą? Ich śmiech zniknął, zastąpiony niespokojnymi spojrzeniami. Kilku pasażerów wciąż chichotało, kurczowo trzymając się zwątpienia, ale brzmiało to wymuszenie. Powietrze było gęste, jakby cały pokój wstrzymał oddech. Olivia nie powiedziała ani słowa. Stała przy oknie, jej sylwetka zarysowana na tle nieba. F-22 wciąż widoczne w oddali. Jej torba zwisała luźno u boku, a ona poprawiła ją. Jej ruchy powolne, jakby dawała światu czas, by nadążył. Biznesmen w szarym garniturze, może dyrektor generalny imieniem Allen, pochylił się do przodu. Jego głos był niski, ale cięty. Jeśli jesteś taka ważna, to czemu twoja torba wygląda, jakby pochodziła ze śmietnika? Wskazał na jej torbę tonem szyderczym, jakby znalazł lukę w jej historii. Kilku pasażerów zachichotało, ich wątpliwości znów zapłonęły. Allen odchylił się, skrzyżował ramiona, jego spinki do mankietów błyszczały. To tylko jakaś zagrywka PR-owa, prawda? Rzucił, rozglądając się za poparciem. Dłoń Oliwii zatrzymała się na pasku torby, jej palce musnęły zużytą tkaninę, ale nie
Pasażerowie jęknęli z wrażenia, niektórzy szlochali. Telefon Kylie wypadł na podłogę, jej transmisja zapomniana. Studenci z tyłu usiedli cicho po raz pierwszy. Twarz Grega pobladła, jego telefon wciąż otwarty na niedokończonym mailu. Harold płakał teraz. Ciche łzy spływały po jego twarzy. Olivia podniosła rękę, powolny salut ku niebu. Jej oczy płonęły czymś dzikim i żywym. Samolot pasażerski lekko przechylił się, podążając za Air Force One. F-22 zacieśniły swoją formację. Młoda matka, może 30-letnia, z niemowlęciem śpiącym na kolanach, spojrzała na Oliwię. Miała na imię Emily, a jej oczy były szerokie, niemal błagalne. To prawda? Zapytała, jej głos miękki, ale rozpaczliwy, jakby musiała wiedzieć. Czy to naprawdę ty?
Kabina obróciła się w jej stronę, czekając na odpowiedź Oliwii. Ręce Emily drżały, gdy poprawiała kocyk syna. Jej pytanie wisiało w powietrzu. Oliwia odwróciła się tylko tyle, by spotkać jej wzrok. Jej uśmiech był mały, ledwie dostrzegalny, ale ciepły, jak obietnica. Jestem po prostu Oliwią, powiedziała, jej głos pewny. Ale latałam dla was. Oczy Emily wypełniły się łzami, przytuliła syna mocniej. Jej oddech drżał. Kabina była teraz cichsza. Zwątpienie gasło, zastępowane czymś cięższym, czymś prawdziwym. Atmosfera była inna. Ludzie już się nie śmiali. Patrzyli na nią, jedni z podziwem, inni ze wstydem. Reporter Tom w pomniecionej koszuli wstał. Jego głos drżał, gdy mówił: Jeśli jesteś Night Viper, to dlaczego siedzisz tu jak zwykła pasażerka? To nie było oskarżenie, raczej desperacja. Jakby potrzebował odpowiedzi, by poukładać to w głowie. Kilku innych pokiwało głowami, mamrocząc: niemożliwe, niemożliwe. Tłum był podzielony, połowa chciała wierzyć, połowa nie mogła puścić swoich wątpliwości. Oliwia obróciła się tylko tyle, by jej zobaczyć. Jej uśmiech był ledwie widoczny, ale trzymał całą salę. Wybrałam zniknięcie, powiedziała, jej głos pewny. Ale jeśli niebo mnie wezwie, wciąż jestem Night Viper. Słowa uderzyły jak cios, ciche, ale ciężkie. Młoda stewardesa imieniem Sara, młodsza od Marka, z nerwowym uśmiechem podeszła do Oliwii. Jej dłonie bawiły się fartuchem, a głos był miękki, niemal przepraszający. Proszę pani, ja...
Się powoli. Potem rozbrzmiały potężnie. Ludzie wstawali, klaskali, niektórzy płakali, inni po prostu patrzyli na nią, jakby widzieli ją po raz pierwszy. Kaylee zastygła, jej telefon wciąż leżał na podłodze. Greg osunął się w fotel. Jego zegarek nagle wydawał się zbyt duży na nadgarstku. Harold wciąż płakał. Jego dłonie złożone na kolanach, jakby się modlił. Mark cofnął się, jego twarz była czerwona. Radio milczało. Oliwia nie przyjęła oklasków. Usiadła z powrotem na 22C, torba spoczywała na jej kolanach, oczy utkwione w oknie. Samolot leciał dalej, eskortowany przez najpotężniejsze maszyny świata. Mężczyzna w koszulce polo, może sprzedawca imieniem Jeff, wstał, twarz czerwona z frustracji.
To się nie trzyma kupy, powiedział. Jego głos przebił się przez aplauz. Jeśli jesteś takim bohaterem, to czemu wcześniej nic nie powiedziałaś? Dlaczego pozwoliłaś nam myśleć... Urwał, gestykulując dziko, jakby próbował uchwycić resztki swoich wątpliwości. Kilku pasażerów pokiwało głowami, ich niepokój znów narastał. Oliwia nie spojrzała na niego. Poprawiła torbę, jej palce musnęły zamek. Nie jestem ci winna mojej historii, powiedziała, jej głos był spokojny, ale niósł się, uciszając Jeffa w pół zdania. Usiadł, twarz płonęła, a oklaski kabiny wybuchły ponownie, tym razem jeszcze głośniej, jakby klaskali jej milczeniu tak samo jak prawdzie. Lata temu była kimś innym. Młodą kobietą w świeżym mundurze, stojącą na pasie startowym. Jej włosy schowane ciasno pod hełmem lotniczym. Była Night Viper 22, jedną z najlepszych pilotek, jakie miały siły powietrzne. Odbyła misję ochrony Air Force One, przyjęła trafienie, które powinno ją zabić. Raport podał KIA. A ona pozwoliła, by świat w to uwierzył. Odeszła. Zostawiła medale, sławę, całe życie. Siadała w barach, zamawiała czarną kawę, patrzyła, jak ludzie biegną obok. Czasami odrzutowiec przecinał niebo, a jej dłoń zaciskała się na kubku. Tylko na chwilę. Nikt tego nie zauważał, nikt nie pytał. Była tylko dziewczyną w bluzie z kapturem, niewidzialną dla świata. Jeszcze przed tym, nim pojawiły się myśliwce, w samolocie była spokojna chwila. Oliwia sięgnęła do torby, wyciągając zmięte zdjęcie. Było stare, krawędzie wytarte. Młodsza Oliwia w mundurze stała obok mężczyzny w garniturze.
Czysty. Ja czytałem o Night Viper w szkole, powiedział, unosząc książkę. Historię lotnictwa wojskowego. Ona uratowała prezydenta, tak pisali, zginęła. Jego oczy były szerokie, utkwione w Oliwię, jakby patrzył na legendę, która ożyła. Kabina zwróciła się ku niemu. Niektórzy pasażerowie pochylali się do przodu, inni kręcili głowami. Ethan ściskał książkę, jego dłonie drżały. Oliwia się nie odwróciła, ale jej dłoń zatrzymała się na torbie. Palec zastygł na moment, jakby usłyszała. Oklaski w kabinie złagodniały, zastąpione szeptem podziwu, gdy Ethan usiadł, jego książka wciąż otwarta na jej stronie.
Samolot wylądował w Waszyngtonie. Na płycie panował cyrk. Furgonetki telewizyjne stały w rzędzie, kamery błyskały, reporterzy krzyczeli. Oliwia wyszła. Jej bluza wciąż była podarta, jej tenisówki szurały po ziemi. Ona nie zatrzymała się dla kamer, nie odpowiedziała na pytania. Po prostu szła, torba przewieszona przez ramię, jej kroki równe i pewne. Za nią Greg odebrał telefon. Jego twarz pobladła. Zwolniony. Powiedział dość głośno, by ludzie się odwrócili. Największy klient jego firmy był powiązany z rodziną Oliwii. Jedno słowo, choć nigdy go nie wypowiedziała, i było po wszystkim. Transmisja Kaylee stała się wiralem, ale nie tak jak chciała. Klipy, na których szydziła z Oliwii, rozprzestrzeniły się, a jej obserwatorzy odwrócili się od niej. Do rana straciła wszystkie kontrakty sponsorskie, a jej komentarze wypełniła nienawiść. Susan, prawniczka, próbowała się wycofać, publikując przeprosiny online, ale było już za późno. Jej kancelaria zwolniła ją, powołując się na nieprofesjonalne zachowanie. Studenci z bractwa usunęli swoje filmy, ale konto ich bractwa na mediach społecznościowych zostało zawieszone, gdy absolwenci zobaczyli nagrania. Mark został przeniesiony na pracę naziemną. Jego nazwisko szeptano w kręgach lotniczych jako tego, który groził bohaterce. Claire, konsultantka korporacyjna, straciła najnowszy kontrakt. Klient powołał się na obawy reputacyjne. Agencja PR Vanessy wydała oświadczenie, odcinając się od niej. Jej media społecznościowe zamilkły. To nie było głośne ani dramatyczne, tylko konsekwencje spadające jak deszcz. Oliwia nie widziała nic z tego. Była już daleko. Szła przez lotnisko, jej torba kołysała się lekko u boku. Kiedy przyjechał jej mąż, tłum się rozstąpił. Nie musiał wiele mówić, nie musiał podnosić głosu.
Jej nie zrobił sceny. Po prostu stanął obok, jego dłoń musnęła jej rękę. Pokój wydał się cięższy, jakby samo powietrze wiedziało, kim są. Podszedł do nich ochroniarz, potężny mężczyzna imieniem Mike. Jego twarz była napięta, ale pełna szacunku. Proszę pani, powiedział, jego głos był cichy. Samochód czeka, rozkazy z góry. Wskazał na czarnego suwa na zewnątrz. Jego szyby były przyciemnione, a kierowca stał w gotowości. Tłum patrzył. Niektórzy szeptali, inni filmowali.
Oliwia skinęła głową, torba wciąż na ramieniu i ruszyła za Mike'iem, jej mąż u boku. Tłum rozstępował się coraz bardziej, telefony wciąż uniesione, ale głosy cichsze, jakby byli świadkami czegoś świętego. Mike otworzył drzwi. Jego ręka lekko drżała. Oliwia weszła do środka bez słowa, jej kroki były tak pewne jak zawsze. Nie potrzebowała ratunku. Nigdy nie potrzebowała. Przeszła przez ich słowa, ich śmiech, ich wątpliwości i wyszła po drugiej stronie. Nie dlatego, że walczyła, ale dlatego, że nie musiała. Jej prawda wystarczyła. Oliwia ich nie czytała. Była już gdzie indziej. Jej torba na ramieniu, jej mąż u boku. Idąc w świat, który wreszcie ją zobaczył. Dla wszystkich, na których patrzono z góry. Dla tych, których oceniano po wyglądzie albo po tym, gdzie siedzą. To jest dla was. Nie jesteście niewidzialni. Wasza wartość nie tkwi w ich oczach. Nosicie ją cicho i mocno, tak jak ona. Nie jesteście sami. Skąd oglądacie? Zostaw komentarz i kliknij obserwuj, aby iść ze mną przez złamane serca, zdrady i wreszcie uzdrowienie.